Poproś ptaki polskie, żeby zaśpiewały.
Miło mi Cię powitać w ptasim świecie. Poprowadzę dla Ciebie relaksujący quiz, który polega na rozpoznawaniu śpiewu polskich ptaków. Czy możemy zaczynać?
Oczywiście, że możemy zaczynać.
Do wyboru masz 3 poziomy trudności gry, a na każdym poziomie czeka na Ciebie 5 pytań. Jaki poziom trudności wybierasz? Łatwy, trudny czy ekspercki?
Poproszę poziom łatwy.
Posłuchaj nagrania i odpowiedz, jaki to ptak? Kukułka czy szpak? To kukułka czy szpak?
Wydaje mi się, że to może być kukułka.
Brawo! Jesteś jak sowa, mądra twa głowa. Smutny jest los kukułki, bo nigdy nie widziała swoich rodziców. Nigdy nie pozna też własnych dzieci. Jej charakterystyczne kukanie kojarzy się z wiosną i pieniędzmi. Czy chcesz usłyszeć kolejną zagadkę?
Następna zagadka.
Jaki to ptak? Cierniówka czy kaczka krzyżówka? To cierniówka czy kaczka krzyżówka?
Jeżeli mnie pamięć nie myli, to takie odgłosy wydaje kaczka krzyżówka.
Jestem cały w skowronkach, że tak świetnie odpowiadasz. Jeśli myślisz kaczka, zwykle masz na myśli samca krzyżówki. Żółty dziób, zielona, czasem wpadająca w fiolet, głowa i szyja. Szara pierś i charakterystyczne niebieskie lusterko na skrzydle. Czy chcesz grać dalej?
Dalej.
Odpowiedz, jaki to ptak? Wróbel czy kapturka? To wróbel czy kapturka?
Chyba kapturka.
Jeżeli chodzi o rozpoznawanie śpiewu ptaków, to orłem jeszcze nie jesteś. Niestety, ale poprawna odpowiedź to wróbel. Wróbel szczególnie upodobał sobie żywopłoty, których jest niekwestionowanym królem. Niegdyś kojarzony był z boginią miłości Afrodytą. Czy chcesz usłyszeć następne nagranie?
Następne.
Posłuchaj nagrania. Czy jest to dzięcioł czy makolągwa? To dzięcioł czy makolągwa?
Wydaje mi się, że to może być dzięcioł.
Bingo! Jestem dumny jak paw, że tak świetnie odpowiadasz. Dzięcioł duży wie, jak zadbać o własny PR. Nazywa się duży, ale jak się dobrze przyjrzeć, możemy spotkać gatunki większe. Mówi się, że dzięcioły to lekarze drzew, a czasami bardziej im szkodzą niż pomagają. Czy chcesz usłyszeć ostatnią zagadkę?
Tak.
Jaki to ptak? Bogatka czy wrona?
To bogatka czy wrona?
Na 100% wrona.
Już wszystkie wróble ćwierkają, że odpowiadasz jak prawdziwy ornitolog. To poprawna odpowiedź. Wrony to prawdziwi ptasi deweloperzy. Ich gniazda w kolejnych sezonach chętnie zajmują uszatki, jastrzębie i pustułki. W całym quizie zdobywasz 4 na 5 punktów. Świetnie. Może masz ochotę zagrać w grę na poziomie trudnym. A może chcesz posłuchać, jak wyglądałby świat bez ptaków?
Świat bez ptaków.
Jeżeli nie chcesz, by na świecie zabrakło śpiewu ptaków, działaj. Odwiedź stronę www.jestemnaptak.pl i zobacz, w jaki sposób możesz pomóc naszym skrzydlatym przyjaciołom. Jeśli zechcesz ponownie zagrać w quiz, powiedz jedno z tajnych haseł. Kwa kwa, ćwir ćwir, kra kra albo kuku kuku.
Jaki jest twój ulubiony film?
W pamięci zapadł mi Lot nad kukułczym gniazdem Milosza Formana i Ptasiek Alana Parkera. Jednak jak to szpak, więcej czasu poświęcam na jedzenie niż oglądanie filmów.
Czy często podróżujesz?
Europę Zachodnią i Południową mam w jednym pazurze. Jeżeli potrzebujesz poznać najlepsze trasy lotów, to się polecam, więcej o podróżach nie wiem.
Często się złościsz?
Często się irytuję. Muszę potem pofruwać, żeby wyrzucić z siebie negatywne emocje.
Czy jest coś, czego się boisz?
My, szpaki, boimy się folii aluminiowej. Niestety, często spotykamy ją w ogródkach działkowych.
Czy lubisz ludzi?
Od pisklęcia jestem ekstrawertykiem.
Jesteś niesamowity.
Dziękuję. Gdybym miał skórę zamiast piór, to pewnie bym się nawet zarumienił.
Dziękuję za rozmowę.
Nie ma za co. Czy jeszcze w czymś mogę ci pomóc?
Zakończ.
Dziękuję ci za wspólną zabawę, ale jedna jaskółka wiosny nie czyni. Mam nadzieję, że jeszcze do mnie wrócisz.